We're both lost out of day.
Jednak zdążyłem go palnąć w karczycho i tych czterech ochroniarzy nie zdążyło mi ubiec. Ale...
Nie wpierdaj się w panel.
Się w panel, cioto za...
Dobrze. Ochrona, moi drodzy, panowie ochroniarze, wpuszczamy Adriana. Tak, już minęło trochę czasu, panowie pogadali. Jak mają być dymy, to niech będą.
Karczycho, za mną stało krzesło.
Znowu mistrz drugiego planu.
Ty Wpadłeś we mnie, ja się potknąłem o krzesło i usiadłem. Nie dostałem, pokaż.
Albert jest takim ala mini sędzią jak Binkowski.
Ale w jaki łeb?
Ring wolny, pierwsze starcie.
Adrian, a tutaj będzie coś pokazywane, widzę, tak?
They do spit and he just did.
Co go opluł?
Przygotowana zasadzka.
No powiem tak, takiego...
Taki sik.
Szmata na nic innego nie zasługuje.
<laughs> Takiego melaska tak zwanego dostał. Normalnie kanon miniona dostał na czoło, nie?
Adrian musi usiąść z nami.
No.
Ma miejsce dla siebie tutaj za nami. Tutaj, tutaj, tutaj na środku.
Albert, znowu.
powiem tak, Takiego ruchu.
Albert, znowu zobacz, gdzie siedzisz, nie?
Skomentuj,
Dlatego się ewakuowałem wcześniej, mam iść z drugiego planu.
Czekaj, czekaj, ja zmieniam miejsce.
Ja myślę, że tak, ja myślę, że cios mu dzisiaj wypier... anakondę w czoło, nie? Ale wczoraj, nie ma co mówić, Einstein dobry poszedł. Dostał takiego Hawkinga w czoło, nie?
Nie, siedź, siedź, siedź.
Ja idę na koniec.
Tyle masz do pokazania.
Chodź, Sławek, pogadamy.
Człowieku, jesteś człowiekiem bicia z partyzanta.
Się nic innego należy.
Bombę. Bombę z partyzanta biłeś. Pana Jacka, kiedy miał kontuzję ręki, miał ręce z tyłu, biłeś z partyzanta. Takiemu człowiekowi jak ty, taki liści, kurwa.
Ty się wody...
Co on wbiegł za podwójną gardą w Najmana i chuj.
Takiemu człowiekowi jak ty, taki liści, kurwa.
Ty się wody boisz.
Wodą!
Jak się wody boisz?
To ty jesteś! No lać wodą! To chodź face to face! Wodą lać,
Taktyka Sparta tak zwana.
Klikamy.
Nie, całe szczęście, że już od kiedy mnie nie ma w tym internecie, to nie ma tej patolii takiej.
Albert, dawaj! Lejcie się, dawaj, lejcie się! Tak jest! Bitka, lejcie się, lejcie się!
Człowieku, ty każdego swojego rywala biłeś z partyzanta, za te słowa należał ci ten lekki liść, kurwa.
Jesteś kurwo zajebana i tylko Jesteś największą ciotą, wiedzą o tym
Gdyby nie ochroniarze, to ty już szukałeś podłogę, tylko plus potrafisz rzucać jedzeniem.
to byś był na części. Byś był rozjebany na części. Większą ciotą, jaką w życiu widziałem.
Taki przykład dajesz. Pokaż mnie.
Można na ciebie tylko nacharchać. Tylko tyle.
Panel wszedł.
Dlatego jesteś szmatą, na którą będę pluł za każdym razem.
Panowie ochroniarze są przez ciebie wszyscy zalani. Już nie lejemy wodą, też jesteś brudny. Ja ci zabiorę tego energię.
Mogę tu pana prosić?
A Peszko niby taki zabijaka wojskowy.
Panowie, ja bym chciał pokazać, spójrzcie jeszcze raz na motywacyjnego ogłuszacza.
Motywacyjny ogłuszacz.
Prosimy o plik Marcin Najman, Adrian Cios.
Tak mówicie, chcecie to klepnąć, to zróbmy wam face to face oficjalny, skoro mimo wszystko, co by się nie działo do tej walki dojdzie.
<laughs> Motywacyjny ogłuszacz.
Zapraszam na środek.
<laughs> Kurwa, takiego anakondziaka dostał, że to...
Się do mnie rzuciłeś.
Ja...
Za tydzień walki. Za to, że się rzuciłeś do mnie.
No to masz dzisiaj wpierdol.
Takiego Władysława dostał w czoło, że to...
Nie, nie.
Adrian, bo widzowie cię nie widzieli. Zacząłeś pokazywać, że Marcin...
Tutaj pełen szacunek dla ochroniarzy, że dobrze wyczuli, żeby Marcina za pod ręce złapać, bo ja inaczej, ja może wytłumaczę to w ten sposób.
O czym on mówi?
Chcę to grzecznie, kulturalnie wytłumaczyć. Na pewno każda, przynajmniej większość, miała kiedyś taki stary komputer z takim dużym monitorem. I on się często przywieszał. I niech się klepnie w pierś ten chociaż raz ten monitor nie żeby się odwiesił. I ja jestem z siebie dumny, ponieważ pan Marcin, wielki cesarz, uderzał z partyzanta bombę na face to face, pana Jacka po kontuzji na face to face, więc jak psu budę należało mu się chociaż raz od polskiego freak fightu wypłacić jednego liścia.
Pana Jacka.
W życiu, nie słuchajcie tej szmaty.
Ale
Nigdy w życiu,
O!
pokazać,
nigdy w życiu nikogo nie uderzyłem z partyzanta.
No to może pokażemy.
Zamknij bo i tak nie masz twarzy.
Że teraz ja To może ja.
Zamknij Słuchajcie, stary Murański.
Ale człowieku, na moją twarz spójrz na
Dobrze, to jest to!
Stara gangrena.
Awantura!
Nie dostała ode mnie z partyzanta, bo ja pięciokrotnie...
No to ja
Zamknij tą
To masz ty, kurwa. Z obu stron.
No tak, obok siebie, zgadza się, obok siebie, po lewej.
No ja obok
Słuchajcie, Murańskiemu mówiłem 5 razy, nie róbmy tego face to face, bo podejdę i ci... Przecież to wszystko słychać, tam nie było żadnego partyzanta. Bomba mi ubliżył, dlatego dostał.
Ty też mi ubliżyłeś i
Ty szmato, tobie się nie da ubliżyć! Tobie się nie da ubliżyć, ty szmato!
Ten ryj grubasie jebany.
Jesteś zwykłym, niedojebanym zjebem, który nie ma twarzy!
Dobrze, Marcin Najman.
Nie ma twarzy!
Ja pierdolę.
Powiedział to dojebany Marcin Najman.
Słuchaj, powiedz mi tak.
No powiem ci.
Dlaczego masz twarz, a dlaczego masz owłosioną?
A dlaczego ty masz pizzę na twarzy?
Dlaczego masz owłosioną? Dlaczego masz to owłosioną?
Ale ty masz owłosioną.
No obok siebie, siedzi obok mnie, no wszystko się zgadza.
Nie dogoliłeś się, kurwa. Co za grubas jebany, kurwa.
Tutaj ja się z nim w pełni zgadzam.
O Jezus, to jest tak, dostał liścia, coś się zawiesiło i chodzi i owłosioną, owłosioną.
Mam taką którą muszę rozwalić.
Marcin, ty jeszcze raz potrzebujesz z drugiej strony, żeby się odwiesić, kurwa.
Dostał później czterech ochroniarzy nie dało rady ocalić go od tej lepy, którą dostał w Karczycho.
<laughs> Kurwa.
Zobaczcie sobie to na spokojnie.
Jakiej lepie, Marcin, jakiej lepie, kurwa?
To jest u mnie na mediach społecznościowych.
To jest na zasadzie.
Ale posłuchajcie, ale to nie ma znaczenia.
Konfarę też prawie trafiłeś, prawie to jest długa różnica.
Ale to nie ma znaczenia. Ale to nie ma znaczenia. To nie ma znaczenia. Znaczenie ma to, że ten człowiek bez twarzy musi po prostu dostać w i to tylko to się liczy.
Marcin, opowiedziałeś o tym swoim wielkim ciosie, który miał rozpęd około 2,5 metra.
No to puść go, pokaż.
Pokażmy to. Pokażmy to.
Ale zwolnijcie tempo, czy dostał na łeb, czy nie.
To gdzieś tu dostał.
I od razu mówię, wyprzedziłem czterech ochroniarzy, którzy byli pół metra ode mnie.
Myślałeś, że co, kurwa, nie dam rady.
Kurwa.
Myślałeś, że co, że się bał ciebie, ty mnie znasz ze wcześniejszych lat, kurwa.
Ciot. Adrian Ciot, kurwa. Adrian Ciot. Zmieniamy ksywę z uniku na ciot.
No to zobaczymy.
Adrian, mam pytanie, bo mówisz, że myślałeś, że się będę bał.
No to ten cios.
Czy ty chcesz zrobić tego face to face'a jeszcze raz, kiedy Marcin już oberwał, czy nie chcesz?
Nie no, ja...
Daj, ja mogę zrobić tego face to face.
Tak, dawaj.
Marcin też chcesz?
Od razu. Ty kurwa, wiedziałem.
Ja miałem krzesło z tyłu.
Tą szmatę można tylko tak traktować.
Ja miałem z tyłu krzesło, przyjrzyjcie się
Się nie da. Albo na...
Jeszcze nie widziałem większej analizy k***a, niż jednego liścia, nie? Tak szczerze, oni w tym momencie pokonali Wardęgę i Konopskiego, którzy na podstawie trzech screenów k***a, skręcili 5 filmów, nie? <laughs> Tam się przynajmniej więcej działo.
Albo mówię wam jeszcze raz.
jeszcze raz. Najman wpadł na mnie, ja miałem...
Ale co ty tłumaczysz, ty debilu, jak ty w ogóle nie masz rozumu?
Ale człowieku, ale co ty porównujesz? Dostanie tej listwy, a jakiś tam strzał w karczycho.
Lizak, ty się nie boisz, że Marcin nie dojdzie do walki z tobą, jak tutaj się tyle dzieje, że jakaś kontuzja zaraz wpadnie?
Nie no, myślę, że cios nie skontuzjuje Najmana, chociażby chciał.
Okej.
Brawo, brawo Liza.
A Lizak powiedział...
Za głupi jesteś, żeby to zrozumieć, ty debilu.
Ale co podsłuchujesz?
Za
Chcesz coś
<laughs> Co
głupi jest.
powiedzieć?
posłuchujesz?
Góry.
On się pyta Kaniuckiego, co ma odpowiedzieć.
Ja się pytam, co zadał...
Za głupi jesteś, ty debilu, żeby to zrozumieć.
Ja się pytam, jakie pytanie zadał Lizak.
Ale jakbyś miał twarz, a nie to może by ktoś zrozumiał, ale ty
Grubasie jeba.
Dobrze.
gadasz.
Ja nie słyszałem pytania, ty przygłupie.
Ty jeszcze owłosiono.
<laughs> Nie mogę, stary.
Jezus, no kurwa, po tej listwie gorzej, a miało się naprawić.
Ej, dobra, już wystarczy ciosa. Weźcie go, go już go wystarczy.
Właśnie o to chodzi.
Przyszedł i mordę.
Ten przybłęda tu przyszedł.
Przyszedł i drze mordę.
Z tym przybłędą.
To drze mordę.
Weź się,
Tym przybłędą. Przecież cię tu nikt nie chce, kurwa.
Ale co ty mówił, kurwa?
niech wypie...
Nikt cię tu nie chce, nikt cię tu w ogóle nie...
Czym jakby mi nikt nie chciał, tu nie siedział.
No nikt cię tu nie chce, rozumiesz,
No jak
Niech publika zdecyduje, czy cios out.
jesteś tak zjebany. Masz nacharchane na ryj, możesz iść.
Ty masz nacharkany, gruba.
No nie, no ty masz nacharchane na ryj i możesz wyjść, no.
Przypomnijmy, że pierwszy pojedynek to będzie... I ostatnio podczas programu Marcin Najman powiedział, że chce aneks do umowy, że nawet jeżeli będzie znokautowany, to ma zostać dopuszczony do walki z Adrianem Ciosem. Publika...
Nie, chodziło o coś innego, stop. Chodziło o to, że jeżeli walka nawet z Lizakiem zakończyłaby się innym werdyktem niż moja wygrana lub przegrana na punkty, to że mam mieć możliwość wyjścia do tej...
Okej.
Ma możliwość wyjścia do tej walki, tak.
Nie do tej walki, tylko do tej...
Do tej To ja do muszę wychodzić.
Mówię. No tak, no ty nie masz daleko, masz na twarzy.
No mam tu blisko. No kurwa, po tym liściu dalej widzę, nie doszedł do siebie.
Nie no, Najman co go ciora.
Wy chcecie, żeby na 100% Najman stoczył dwie walki w sobotę?
Bardzo dobrze.
No i kurczę, Lizak, masz tak wielki pojedynek, jesteś 40 kilo lżejszy, czy ty też tak bardzo czekasz, żeby zobaczyć, co się stanie dalej? Czyli ty walczysz z Marcinem Najmanem, potem siedzisz z popcornem i kibicujesz.
Na pewno przyjdę i będę kibicował Marcinowi.
Dziękuję, Lizak. W każdej innej walce ja będę też trzymał kciuki za ciebie.
Natomiast Remi, tutaj coś krzyczałeś do mikrofonu, kiedy panowie się wykłócali ze sobą.
No jo, że przyszedł i drze mordę ogólnie, niech nie?
No ale to jest, ale nie.
Niech wypalisz Ale na brawo!
Nie, no teraz to jest...
Tym bardziej, że już ma mordę ocharchaną, może iść, wszystko już załatwione.
Ja brawo ci przybiłem, Marcin, kurwa, ostatnio. No ale nie, no to akurat szczerze, obiektywnie, jakby mega tutaj szanuję.
Szczerze, przecież tego słowa nie znasz, ty debilu, ty tego słowa nie znasz.
Ale weź teraz nie
Mów, Adrian.
No nie, po prostu chodzi mi o to, że ja przyszedłem, on tak samo się do mnie rzuca. Mamy
No i drzesz mordę, stary, k***a, nie?
Tylko ja tutaj
No drzesz mordę, stary.
Przyszedłeś, to już wypierdalaj.
Dobra, napiłeś się energetyka, to idź.
Napiłeś się energetyka,
Ale o czym ty mówisz, grubasie?
Ja tylko...
Koalicja się zrobiła tu straszna. Przeciwko...
Jaka koalicja, człowieku? No przecież to jest patentowany z... No.
O Jezus, Marcin dostał listę,
Jaka
Żadna koalicja, ja jestem sam, mam ja jestem sam, nie?
To chodzi, tu nikt nie potrzebuje żadnej koalicji. Na takiego lumpa, no przestań, przecież to jest włóczęga. Jego nawet nie dopuścili na początek konferencji. Musiał włóczęga przyjść, prosić o wejście, no ale już został ocharchany, może
mnie nie tłumaczyli ci, po co nie dopuścili, Marcin przygłupie.
Natomiast ja przypominam wszystkim zawodnikom, że mamy tutaj nasze czerwone grzybki, które po naciśnięciu wywołują face to face'a z wybranym rywalem. Tak więc jeżeli ktoś z was ma potrzebę spojrzeć w oczy swojemu przeciwnikowi, każdy może podejść, kliknąć i do takiego face to face'a doprowadzimy. Jeszcze raz co?
No,
Panowie, podejdźmy jak najbliżej.
Piąty face to face.
Dawaj Albert.
Zrobić to bez ciosu.
Będą dymy.
Zapraszam. Nie.
Dymy!
Ten chyba się już...
Jak wyglądam na miejscu prowadzącego?
Panowie, nie zrobimy face to face'a, rozumiem, tak?
Jak wyglądam?
Cóż.
Marcin nowy rodzaj face to face'a wyznaczył.
Czym według ciebie różnią się celebryci od
Bardziej, że to ty nie będziesz płacić, tylko federacja.
od takich właśnie udawanych, czy podrób celebrytów?
Wiesz co, masz tutaj dosłownie parę centymetrów od siebie porównanie po prawej i po lewej, tyle mi wystarczy.
Ale słuchaj, ty chcesz mi teraz ubliżyć? A kim ty jesteś, żebyś tutaj przychodziła, gwiazdożyła i wyzywała nas od jakichś celebrytek? A kim ty jesteś? Przyjechałaś do Polski, kozaczysz się.
Jestem królową dolasów i diamondsów.
Jaką królową? Królową czego, że Wiesz, co do mnie doszło?
Dollarsów i diamondsów, jak nie słyszysz.
Że ty mieszkasz w wynajmowanym mieszkaniu w Miami. Nie wiesz, że tak o tobie gadają?
Kochanie, ja mam nawet 5.
Słuchaj, nawet jakbyś miała miliardy, myślisz, że jesteś lepszym człowiekiem?
A nie, miliardy to mój Jack.
Myślisz, że jesteś daj mi skończyć, masz troszkę kultury, myślę, że jesteś kulturalna.
Nie dam, nie dam, next question.
Posłuchaj mnie, nawet jakbyś miała miliony, to myślę, że nie jesteś lepsza.
Pani moja kochana, made in Poland, Agnieszka, question.
Myślę, że nie jesteś lepsza tutaj od tych wszystkich ludzi, wiesz o tym? A mówisz, że jesteś najlepsza, bo masz miliony.
Bo jestem, skończ gadać bzdury.
Kim jesteś? Kim jesteś?
Wchodzisz do świata fightów, Agnieszko, i jesteś grzeczna.
Kim jesteś? To co to jest, że ja coś mówię, a ona mi przerywa, ty?
To jest udawana poza.
No przyszliście tu stąd, pozwalacie sobie na to, że ona jest królową?
Jesteś grzeczna.
Czy jaki? Sobie na to nie pozwolę.
Dobra, nie.
Jest gościem specjalnym i zadaje pytania.
Gościem specjalnym, który mi i jej ubliża, że jesteśmy pseudocelebrytkami.
Oj.
Laluna, nie korzystaj z mojej popularności, podzielmy się z Agnieszką. Nie bierz wszystkiego.
Zamknij dupę, kurwa, bo z ciebie żadna królowa Dunajcowa, kurwa.
Nie bierz wszystkiego, podziel się
Ja ty, no ja nie lubię tej Caroline, ale strzeliła ją publicznie w tym momencie. <laughs> Jaka zniewaga, no. O cię.
popularnością moją z koleżanką, chwileczkę. No więc Agnieszko, wchodzisz do świata freak fightów
Z jaką koleżanką?
O.
i jesteś grzeczna. To jest udawana poza?
Nie, to nie jest udawana postać, nie chcę nikogo udawać.
<laughs> Ta mówi o pozie, ta mówi o postaci. Jest zajebiście.
To jest udawana poza?
Nie, to nie jest udawana postać, nie
<laughs> O ty, dobrały się dwie blondynki do mikrofonu.
chcę nikogo udawać, wchodzę tutaj taka, jaka jestem naprawdę i chciałabym, żeby ludzie też zobaczyli mnie właśnie z tej strony.
Z czego wynika taka twoja potrzeba? No bo widzę, że tutaj po prostu gotuje się w tobie.
Paula, moja ulubiona, 5 subskrypcji właśnie teraz rozdała. Dziękuję bardzo. Paula 15. <laughs> Dzięki, dzięki. Dzięki, dzięki, kochanienka. Dziękuję bardzo.
Ja mogę być normalna, jak gram swoje odcinki do TTV, bo tam mnie nikt nie ubliża, tam mnie nikt nie prowokuje i tam mogę być normalna. Jestem w świecie, gdzie nie ma zasad, każdy sobie jedzie, ubliża, a więc nie zostawię suchej nitki na nikim, kto mi zacznie ubliżać i mi wejdzie w drogę.
Nie każdy.
No nie każdy, ja wiem, ale wiesz, no słuchaj, ty dostałeś normalnego przeciwnika. Ja myślałam, że Agnieszka też jest normalna, a jakiś frajerski wierszyk z takimi słowami, że mnie fotel.
Bo o to chodzi w roaście.
A ja mam w dupie mam ten roast i ty będziesz go miała też w oktagonie.
Ja czuję, że ty jesteś za bardzo kłótliwa. Agnieszka taka spokojna, a tutaj taka zadyma, zadyma.
Tak, ona jest, ucichła, ucichła i ucichnie w oktagonie, no. Jak mi ktoś naciska Jak ktoś, a co ty kurwa, ty weź, nie odzywaj się dziewczyno, bo się jeszcze gorzej pogrążysz.
Na pewno w oktagonie nie ucichnę.
Trzeba rozruszać Agnieszkę.
Tak, trzeba ją rozruszać.
No właśnie, Agnieszka, chciałem zapytać, bo ty mówiłaś podczas roasta, że...
Dawaj.
Laluna wyzywa na face to face Agnieszkę.
Okej. No to za chwilę zadam pytanie w takim razie.
Przed chwilą obie panie mówiły sobie, co sobie zrobią w klatce, więc zobaczmy. Agnieszka.
<laughs> To już spanikowała.
I taka będziesz sama rozrypana w oktagonie.
Widać, jaki Laluna ma szacunek do drugiej osoby, że nie
Będziesz za ten liścik. Weź się, kobieto, a za ten wierszyk będziesz rozrypana, krótko. Do domu się nie nadajesz do freakfightu. Puść mnie, co
Ja
Poszedł dość szybko.
O.
Agnieszko, to jeszcze zapytam, bo ty mówiłaś podczas roasta, że ty ten wiersz oprawisz w ramkę i podarujesz przeciwniczce, żeby sobie nad łóżkiem powiesiła. Czy rzeczywiście masz w planach coś takiego?
Ja nie wiem, o jakiś wiersz chodzi, stary.
No nie przygotowałam, nie miałam w sumie czasu na to, ale zastanowię się nad tym ponownie.
Okej, czyli jakby takie...
Ponownie nie będziesz miała takiej szansy, bo już po mojej walce nie zaistniesz tutaj.
Czyli takie prowokowanie rywalki, nazwijmy to, konwencji roastu, dla ciebie nie jest problemem.
Co nie zrobi? Nie zaistniej.
Uważasz, że Laluna bierze to do siebie za mocno, tak?
Nie, jest dużym problemem. Myślę, że weźmie lekcję pokory teraz po tym, co zrobiła.
Właśnie Laluna tak patrzę na to.
Uważasz, że Laluna bierze do siebie to zbyt mocno, tak?
Że Laluna przyjęła do siebie to zbyt mocno?
Tak.
Tak, uważam, że tak, że...
A nie oglądałaś mojego face to face'a z Gimperem?
A widziałam, jak go oblałaś wodą.
No właśnie, za to, że mnie obraził. Ty mnie obraziłaś. Ciesz się, że w ciebie nie wjechałam na tym roście.
Ja chyba wracam, kochane, do tego Miami, ale bardziej jak patrzę na ciebie.
No widzisz. Ja ci coś powiem, Caroline, tak szczerze, ty nie pasujesz do tego świata. Lepiej tutaj nie przychodź więc.
Zobaczysz, że cię trochę może zaskoczę. Nie mówię tak, nie mówię nie.
A właśnie, no mam nadzieję. Mam nadzieję. A jesteś za...
Ale nie z tobą.
No jesteś za delikatna troszeczkę tutaj.
No ja tylko powiem, że oczywiście
Ja nie mówię, że musisz się zmieniać.
Cicha woda brzegi rwie. A skąd może wiesz, że tak jest? A może wiesz, ja tak robię specjalnie, żeby zniszczyć mojego przeciwnika, jak się kiedyś zdecyduje.
Ale czym? Ja wystarczy, że na ciebie popatrzyłam na face to face i wiem, że ty się nie nadajesz do tego świata.
Oj, kochana, ty patrzysz, co jest w internecie, a nie wiesz, co we mnie siedzi.
Nie w internecie, tutaj, na środku, ja nie patrzę. Słuchaj, ja przeciwko tobie w ogóle nie jestem.
Masz takie mięciutkie futro i pod spodem też pewnie wszystko mięciutkie.
Dokładnie, a ty sztywna i będziesz sztywno, jakbyś wyszła ze mną w klatce.
<laughs> Ja pierdolę. Mać.
Powiedziałaś, że nie wyszłabyś z Laluną. Dlaczego twierdzisz, że akurat z nią nie chciałabyś?
Lepiej mi takich gości specjalnych nie dawajcie, jeżeli chcecie z nią...
Bo nie szanuję ludzi, którzy widzę, że chcą się zadawać ze mną typowo dla sławy.
Jak nie szanuję?
Ja mogę się tą sławą podzielić.
Co ty gadasz w ogóle? Wychodzisz do mnie z tekstem, że mam wszystko mięciutkie.
Ale jomora, ja pierdolę.
Dotykałaś?
Fanu i to ja mogę wybierać, z kim ja się podzielę moją popularność.
A kim ty jesteś? Kim ty jesteś?
Caroline Derpienski.
A kto to jest Caroline Derpiański?
To jest królowa.
Czego królowa? Chyba kiczu.
Wiesz co, no już ja jestem made in Miami, ty jesteś made in Turkey.
Człowieku, o czym ty mówisz? Cała Polska, słuchaj, cała Polska ci k***a jedzie, bo wszędzie pokazują twoje projekty z AliExpress i podrobione ciuchy. Ja się do tego przyznaję, że w oryginałach i podróbach.
Tylko że moje konto po sprzedaży Wzbogaci się o $1 milion, a twoje może po walce, jak wygrasz, nie wiem, o X, które po prostu starczą mi na waciki.
A ty mówisz, kurwa, Ale ja tego nie, słuchaj, ja tego nie powiedziałam. Ja nigdy w życiu nie powiedziałam, że ty masz podróby. Nigdy w życiu nie mówię, że nie masz pieniędzy. Ja ci życzę miliardów, milionów, bogatych starych facetów, chuj kogo. Ja żyję swoim życiem. Mi starczy to, że mi Clout zapłaci za 3 walki tyle, że idę na emeryturę.
Zazdrościsz?
Siedzę jak królowa na krzesełku, bujam się, pani babcia.
No dlatego chcesz ze mną walki, bo chcesz jak najszybciej się bujać i nic nie robić, mieć fame.
Nie, nie! Słuchaj! Ale to ty tu przyszłaś i zrobiłaś ze mną face to face. To ty chcesz zaistnieć w świecie freak fightu. Ja nawet nie wiedziałam, że ty tu przyjdziesz.
Ja nie wiem, kto kliknął ten przycisk.
Ubliżasz mi, że jestem królową podróby tureckiej.
Oh my goodness, ratunku, chłopaki.
No widzisz, już następnej kolana siadają.
Ratunku!
Naprawdę, ludzie, weźcie się zastanówcie, bo robicie ze mnie kogo tutaj.
Dobrze, no to ja jeszcze tylko podpytam Laluna, czy rzeczywiście...
Przyprowadzacie mi jakieś blond panie, które się tu prują, a później ty zdziwieni.
A jesteś kim?
Laluna.
Dobrze, dobrze, jedź,
Laluna odpalona.
Reklama fryzjera, one second, reklama fryzjera, patrzcie, jak lśnią.
Caroline! Kim ty jesteś, wiadomo.
Piękne. Bardzo mi się podobają twoje włosy.
Dziękuję.
Może to jej urok, może to Miami.
W ogóle jesteś bardzo piękna. Jesteś bardzo piękna i bardzo sztywna.
No.
Zestawienie tak szalone, że sam nie wiem, co mogę o nim powiedzieć i nie wiem, jak je zapowiedzieć.
O k***a, nie, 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 nie.
Już jutro będzie program, w którym spotkają się. Ale zanim to nastąpi, przywitajcie je po raz pierwszy. Panie i panowie, pierwszą zawodniczką będzie
Nie. Nie.
Gosia Margaret
Nie.
Magika!
Nie, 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 nie. Ja o cię chuj! Złoty k***a, najświętszy! Co tu się wydarzyło?
A jej rywalką w tym absolutnie powalonym zestawieniu będzie
Nie, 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 nie. Nie. Nie.
Nikola Nikita!
Nie. Ja o cię chuj. O cię chuj. O k***a.
Drogie panie, mam wrażenie, że to jest jakiś Matrix, ale tak to się wydarzy. Mama Daniela Magicala będzie się tłukła z jego byłą dziewczyną. Gosiu, pani Gosiu, Margaret, no kobieta wielu imion. Zobaczymy, czy także wielu talentów w klatce. Powiedz, co sprawiło, że jesteś tutaj z nami, że będziesz się biła z Nikitą.
Ona bardzo dobrze wie.
Nikita, pierwszy pojedynek z Moniką Laskowską, pokazałaś się tam z bardzo dobrej strony, nie udało się wygrać, ale ten pojedynek będzie chyba najbardziej osobistym w twoim życiu. No i chciałem zapytać, jak się czujesz z tym, że będziesz miała szansę bić się z mamą twojego byłego chłopaka?
Szczerze, czuję się zajebiście, nie zależy mi na wygranej, nie zależy mi na przegranej. Po prostu
Ja Ty, moim marzeniem jest poglądać ten program. Tam one łącznie nie będą, ich IQ łącznie nie będzie przekraczać BMI jednej z nich, a one są chude.
Załatwimy wszystko w oktagonie, jak się klatka zamknie, to już przydupa z pani Małgosi nie będzie się chował pod jej kiecą.
Panie i panowie, ja wiem, że wy przecieracie oczy ze zdumienia, czy to się dzieje, tak to się dzieje. Teraz zrobimy face to face, a jutro będzie program, bądźcie z nami o godzinie 20, a już w tym momencie face to face Nikita kontra Gosia!
Oj, to się źle skończy, to jakby wiesz, to się źle skończy, to ja nie wiem, ty. Oj, to jest śmieszne, ale to jest niebezpieczne, ty.
Dziękujemy serdecznie, brawa dla zawodniczek.
Ja bym chciał tylko powiedzieć, nadmienić jedną rzecz. My mieliśmy w kontrakcie w Fejmie, nie wiem jak jest tutaj, a mianowicie, że organizator, czyli Fame w tym wypadku Clout, może nie musi, wiadomo, ale może przebadać zawodnika przed walką na tle alkoholu i narkotyków. Ja życzę im, żeby nie mieli tego, nie, żeby nie byli zmuszeni do takich tenów, bo jakby walki nie będzie. Tak samo się śmialiście, jak wam powiedziałem, że Szpilka znokautuje Pudziana i było że Pudziana nikt nie znokautował, że coś tam, mówię spokojnie, przed czasem Szpilka. Jeśli Denis znowu nie jakiś, że mu kolano go boli albo coś, powinien bardzo łatwo to wygrać. Daniel nie słynie z dobrych rąk.
Czy jesteś w takim razie gotowy na potężnego zawodnika z karierą w UFC?
Jestem, jestem, jestem. Pierwszy raz w życiu jestem tak gotowy jak teraz. Jeszcze nigdy nie byłem.
No chciałem zwrócić na to uwagę właśnie, że duża część...
Denis, Denis, a dlaczego nie chciałeś
Ja wam też powiem jedną rzecz, dlaczego ten. Ja nie dyskredytuję Daniela Omielańczuka, ale wy musicie też przestać myśleć o ludziach w kategoriach kim byli, a musicie spojrzeć na to, kim są. Daniel niestety, jak z ACA przyszedł do KSW, to to jest równa pochyła, ma bardzo duże problemy wydolnościowe. Jak gdzieś słyszałem, że on 3 czy 4 razy COVID-a pod rząd miał. On już też ma swoje lata, a poza tym to typowy parterowiec jest stary. Więc no, to nie jest tak, że on, nie wiem, zasłoni się rękami i będzie się bał przyjąć, ale to już jest, że tak powiem, no meta, że tak powiem, nie? W MMA raczej by wygrał doświadczeniem, chyba że Denis by w jakiś sposób go zmęczył. No chyba z Kitą ostatni raz się Omielańczuk bił i bardzo źle to wyglądało. A bili się w MMA z Kitą, który też ma 60 lat, nie? Czy tam, no nie wiem ile ma, powiedziałem 60, ale nie żeby obrazić, tylko że też jest wiekowym, sędziwym zawodnikiem. Denis jak będzie dobrze przygotowany, a między innymi jego redukcja pokazuje mi, albo może mi dawać takie złudne wyobrażenie, że zapierdala, że będzie dynamiczny, silny, to jeśli z tą nogą nic się nie wydarzy kolejny raz, to powinien tą walkę bardzo łatwo wygrać.
boksu plus łokcie, jak jesteś gotowy?
Czemu nie chciałem?
No?
Dlaczego nie chciałem? Bo nie chciałem, żebyś ustalał zasady w tej federacji, w której przychodzisz. Tylko i wyłącznie dlatego.
Nie, to nie jest dobra wymówka.
Ale jak będziesz chciał walkę rewanżową, to możemy zrobić plus łokcie.
Ja się nie boję bić, no to nie chodzi o to.
Ze mną wyjdziesz w MMA na gołe łapy, bez limitu czasowego, bez żadnych zasad. Do odciny.
Tak możemy wyjść na ulicy.
Do odciny,
Tutaj nie ustalasz zasad. Tak możemy wyjść na ulicy.
Kurwa jak żabę w klatce.
Gówno zrobisz, gówno zrobisz.
To jest chore w ogóle, że ja mam walkę z Kamilem Mindą, człowieku, ja jestem tak kurwa na ciebie cięty, chłopie, że ja...
Jeszcze w tym roku, jeszcze w tym roku.
To żeby przypomnieć, że nie tylko mamy konflikt, Nie tylko mamy konflikt między Denisami.
Jeszcze w tym roku, ale zasad nie ustalasz, absolutnie. Na ulicy możemy się bić
Kurwa nie zarobisz, bo za mnie nie dostaniesz takich pieniędzy jak za nikogo innego.
Za ciebie? Chłopie, co ty pierdolisz ty?
Kurwa, za mnie, kurwa, człowieku.
Ty nie dostaniesz takich pieniędzy.
To są kurwa kowadła. To są kurwa kowadła, one będą zjebane na twojej głowie.
Ta. Poczułem kowadła, kurwa. Mogłem
Omielańczuk z K1 się wywodzi, w kadrze Polski był nawet. No dobrze, i masz tutaj jego ten. Jak walczył przed czasem, to dużo częściej poddawał swoich rywali niż cokolwiek innego, nie? I w prime co robił swoim? No jak ci coś mówię, to po prostu tak będzie, no po prostu, to po prostu zamknij ryj, nie?
pokazać kowadła tamty. Pokażesz po gali.
Poproszę o plik Minda dla naszych reżyserów.
Nie po to ja się znam, nie po to ja się znam, żebyś ty mi coś
Zobaczmy, bo nie tylko między było ostro, ale działo się również między panami.
No ale powiedz mi sam, kto normalny po zerwaniu z dziewczyną na drugi dzień jedzie do jakiegoś transa? Kto normalny jedzie?
Kurwa, no ja nie wierzę, co za gościu w ogóle, kurwa. Kto normalny wierzy do razu, ty debilu. Posłuchaj, czy ty wiesz, nie jestem frajerem. Słuchaj, nie jestem frajerem, nie wiem, co, nie wiesz, co to za...
Się podziało.
No co? O? To jaki frajer? Wiesz, co to znaczy?
Miałeś tak do mnie przed chwilą.
No kurwa, to od czego mnie wzywasz? Od kogo mnie wyzwałeś?
Debilu, ale ty hamuj się, kurwa, trochę, kurwa.
Sam się hamuj.
Ty, a czemu się nie bijesz z Mindą w MMA?
Bo dam mu rewanż w MMA, bo nie jestem na tyle, słuchaj, posłuchaj.
Ale dlaczego nie bijesz się nim teraz? Bo się boisz, bo się boisz.
Wiesz dlaczego? Nie, bo jestem za mało doświadczony do tego, żeby wyjść takim oto zawodnik.
Bo się boisz, bo cię rozkurwi w 3 sekundy.
Nie boję, ale debilu, ja nie jestem takim farmazonem jak ty, ja nie owijam, ja nie mydlę ludziom oczu.
Bez podjazdu jesteś. Ale jesteś bez podjazdu.
Oni się lubili ostatnio jeszcze.
Po prostu przyznaję się bez bicia, słuchaj, że jestem za mało doświadczony do tego, żeby wyjść z takim zawodnikiem w MMA, ale dam mu rewanż jak najbardziej w MMA, rozumiesz?
Tutaj
Wyjdę w swojej płaszczyźnie, a dam mu rewanż w MMA.
rewanże się nie klikają, także rewanżu tu nie będzie. Dobrze o tym wiesz.
Chłopie, ty nie chcesz z Danielem wyjść w boksie z łokciami czy w K1, a ty człowieku na face to face kopiesz, na roście ze mną kopiesz, to gdzie ty jesteś w końcu?
Bo to jest mój odruch, to jest mój odruch samozachowawczy.
Odruch, ty masz kurwa w głowie odruch.
Nie biję się w K1, bo muszę sobie utrwalić, że jestem po operacji świeżo. A to jest logiczne, że gość, który jest zajebistym zawodnikiem, będzie mi kopał po kolanie.
O, ale ja chciałbym ci uwierzyć, naprawdę.
Jeszcze raz.
Ja bym chciał ci uwierzyć, naprawdę uwierz.
Ale mnie chodzisz, ty mi wierzysz, kim ty jesteś, chłopie?
Naprawdę ci uwierzyć. Bo ty jesteś kurwa zwykłym kiepem, kurwa.
A ty jesteś zwykłą a ty jesteś parówą jesteś zwykłą.
<laughs> Co ty, k***a, Denis, co ty? Ja p***. Ale celny jest, nie ma co mówić.
Chciałbym
Jest k***a celny, co? Chłop telewizor tu k***a prawie kable wypił. <laughs> Tutaj ci się k***a boją. Dzięki za podpięcie, Daniel. Co ty, k***a ty. Jak ja bym był ochroniarzem, to na bank by mną rzucili, nie? <laughs> Tak szczerze, ten clout się k***a zapowiadał, ale docięli k***a na koniec, nie?